No to witajcie, akwaryści, Rafał Kozera z tej strony. Dziwna wstawka, co? Nigdy nie było takiej jeszcze na moim filmie, natomiast słuchajcie, nie ukrywam, że jest to odcinek specjalny, odcinek sponsorowany przez yy, targi akwarystyczno-terrarystyczno-botaniczne ZooEgzotyka. Yy, no i tym samym mam dla Was jeszcze pewien prezent. Yy, jak zapewne pamiętacie, yy, we wrześniu odbywała się, ósmego września odbywała się w Warszawie również zooegzotyka na ulicy Siennickiej czterdzieści w Warszawie. I teraz mamy drugi raz Zooegzotykę, dwudziestego października, również w Warszawie, również na ulicy Sienińskiej i również tak jak ostatnio mam dla Was wejściówki. Wejściówki, które są tak naprawdę biletami do zakupu online. Słuchajcie, tak to wygląda. Jest to bilet, który możecie wydrukować, możecie pokazać w aplikacji, możecie pokazać w telefonie, w mailu i tak dalej. Ten bilet na wejściu będzie szczytany i z takim biletem wchodzicie bez kolejki do kasy yy, na targi ZooEgzotyka w Warszawie. Yy, a mam do rozdania, właściwie to nawet nie wiem ile tych biletów, słuchajcie. Dlatego, że ostatnio powiedziałem, że mam yy, dwadzieścia takich wejściówek po złotówce. Przypominam, że bilet normalny na tą imprezę kosztuje piętnaście złotych. Natomiast specjalnie dla Was jest on za złotówkę. Trzeba będzie oczywiście spełnić dwa warunki, żeby, żeby go otrzymać, ale o tym może za chwilę. Słuchajcie, ostatnia impreza bardzo się udała, było sporo stoisk akwarystycznych, a z tego co wiem, teraz będzie ich jeszcze więcej. Tylko że tak jak ostatnio nie byłem przygotowany kompletnie do tego i nie powiedziałem Wam tylko o części tych stoisk, teraz chciałbym Wam powiedzieć yy, o wszystkich stoiskach, na których będzie jakaś akwarystyka. Mam listę wydrukowaną, ale przeczytam Wam. Słuchajcie, jest to, yy, nie jest to ani alfabetycznie, nie jest to ani tematycznie. Natomiast yy, po prostu jest to lista wystawców, którzy, którzy będą częścią akwarystyczną. Pierwsze to jest akwarystyka amatorska, która była też ostatnio. Ten wystawca ma rośliny, głównie mchy, ma też ryby, kiryski, zbrojniki i inne żyworódki oraz oświetlenie L E D. Kolejny wystawca nazywa się Akwarium Rośliny. Tam są po prostu akwariowe rośliny różnego rodzaju. Z tego co wiem, są one też na korzeniach, są w koszykach, jakie chcecie. Jest beta bojowniki z Tajlandii z dużym stoiskiem, słuchajcie. Ich nie było ostatnio we wrześniu. W październiku będą, z tego co wiem, stawiać dwa regały duże yy, z akwariami, tylko i wyłącznie z bojownikami.
Cool Worm, też nowy wystawca. Słuchajcie, mrożona karmówka dla ryb. Z tego co wiem, Artemia, Dafnia, yy, chyba serce mrożone, yy, cyklop. Yy, z tego co wiem, ceny są pomiędzy hurtem a detalem, także są bardzo przystępne, zważywszy na to, że w Warszawie jedna tafelka pokarmów mrożonych kosztuje pięć, sześć, siedem złotych nawet. To z tego co wiem, u niego się zaczynają te ceny chyba od dwa pięćdziesiąt. Czyli opłaca się? No moim zdaniem się opłaca. Jest firma Fabryka Kubków. Fabryka Kubków robi gadżety y, związane z akwarystyką, z terrarystyką, ogólnie ze zwierzętami. I z tego co wiem, będzie miał różne gadżety właśnie akwarystyczne, typu kubki, typu jakieś tam poduszki, magnesy, więc każdy akwarysta myślę, że znajdzie tam coś dla siebie. I on będzie, ten wystawca będzie na części akwarystycznej. Terra Queen. Terra Queen to jest firma, która zajmuje się robieniem ze szkła wysokiej jakości i terrariów, i akwariów. Wiem, że będą mieć jakieś akwaria również w ofercie. Podobnie firma Terra Robson, która również zajmuje się terrariami i akwariami. I tak jak ostatnio miał też akwaria, nawet bardzo fajne, takie z pokrywami szklanymi. Tak będzie dostępny i teraz i również będzie miał takie akwaria. Następna firma, Kajman. Kajman to jest firma, która ma i terrarystykę, i akwarystykę. On głównie specjalizuje się w różnego rodzaju dekoracjach, korzeniach, yy, jakieś tam kawałki drewna i tak dalej. No ostatnio wam powiem, że na targach miał yy, korzenie bodajże mangrowca, które miały półtora metra długości. Podejrzewam, że nie zabiera wszystkich, które, które mógł na, na tego typu imprezę. Raczej ten jeden wielki korzeń jest bardziej korzeniem pokazowym, aczkolwiek takie korzenie na pewno będzie można też u niego zamówić. Firma, która jest kolejna, która jest, to są youtuberzy terrarystyczno-akwarystyczni. Kanał się nazywa Vantis Terra. Bardzo ich polecam, jeżeli macie okazję, obejrzyjcie, wbijcie do nich. Z rzeczy akwarystycznych będą mieli na pewno kraby, na pewno aksoloty, na pewno jakieś rośliny akwariowe. Kolejna firma Terra Aqua. Terra Aqua to jest yy, firma akwarystyczno-terrarystyczna. Coś, nie wiem, co będą mieli yy, dwudziestego października na Siennickiej, yy, na ZooEgzotyce, natomiast ostatnio mieli na przykład prasę akwarystyczną. To czego, yy, to, czego na pewno brakowało, bo na przykład magazyny akwarium, po, czy nasze akwarium, jeszcze stare numery, po dwa trzy złote można było już kupić. Kolejna firma, Abyss, wielkie stoisko, piętnastometrowe tak naprawdę, z samymi korzeniami. Z tego co wiem, będą redmury, będą opływy, będą mopani, będą, będzie jakiś driftwood i kupa innych jeszcze, jeszcze akcesoriów, znaczy akcesoriów, naturalnych dekoracji do akwariów. Także tutaj na sto procent każdy wybierze coś dla siebie. Kolejna ciekawa firma, pan Mirek z Sulawesi World. Ma mieć kraby Red Devil, wampiry, Red Apple, yy, pantery i tak dalej. Także ma mieć wszelkiego rodzaju kraby i raki.
Kolejna, Magda Szubska, jedna z moich ulubionych akwarystek, prowadzi firmę Aquatic Dream Poland. Ona ma akwaria w korzeniach, różne aranżacje akwarystyczne, aranżacje dla, yy, również dla krabów. Także naprawdę te aranżacje robi fajne, bo niektóre są to w zwykłych akwariach, a niektóre są w takich fajnych, wymyślnych zbiornikach. Także warto zobaczyć. To jeszcze nie koniec, słuchajcie, jestem w połowie listy dopiero. Kolejna firma, nowy wystawca, Akwarium dwadzieścia cztery z Lublina. To jest sklep akwarystyczny, który będzie miał w swojej ofercie pokarmy, nawozy akwarystyczne, preparaty akwarystyczne, podłoża aktywne, również będzie miał krewetki, będzie miał całą technikę C O dwa. Także myślę, że, że warto go odwiedzić, dlatego że no, zawsze jakiś pokarm, wiecie, no, przyda się. Kolejna firma, już patrzę, jestem ślepy, przepraszam, dla krewetek. Tak, to stały wystawca. Tutaj dziewczyny mają produkty dla krewetek, yy, rośliny, również ryby. Z tego co widziałem ostatnio miały chyba pięć odmian yy, gupików Endlera również. Także warto. Yy, Pan Dariusz Chabrowski to jest hodowca pyszczaków z Warszawy, który naprawdę tych pyszczaków miał sporo. Ostatnio to było postawione jeszcze aż sześć akwariów. Plus dodatkowo miał jeszcze oprócz tego popularne zbrojniki, ponieważ pan Dariusz zajmuje się oprócz pyszczakami, zajmuje się również właśnie zbrojnikami. Kolejny wystawca Next Fish Aquarium, to są po prostu akwarium, akwaria szklane, głównie kostki. I tak jak patrzyłem, jak na Allegro patrzyłem, to słuchajcie, to ceny są tak naprawdę za bardzo dobrej jakości akwaria, no tak naprawdę allegrowe. Yy, natomiast jeżeli bym sobie wyfiltrował yy, po Warszawie, to, no to jest zdecydowanie tańsze, aniżeli sto procent sklepów tak naprawdę akwarystycznych w Warszawie. <clears throat> Może nie sto, może dziewięćdziesiąt, ale naprawdę ma dobrej jakości akwaria w bardzo dobrych cenach. Nasz ulubiony ketrap, czyli Bartek, który wystawia się z krewetkami, budkami, roślinami, jak również ostatnio miał też jakieś ryby i raki. Yy, obok Pielęgnica. Mateusz yy, ze stoiska Pielęgnica wystawia się głównie z rybami, aksolotami, różnego, różnymi ślimakami akwariowymi. Yy, także naprawdę go polecam, to jest wielki pasjonat i warto do niego zajrzeć. Kolejna firma Bagienko, korzenie do akwarium, mokre, czy już spreparowane, lignity, mchy, rośliny na korzeniach i same też rośliny akwariowe. Kolejny wystawca to Laboratorium trzysta trzynaście, czyli producent roślin in vitro. Bardzo polecam. Kolejna firma Water and Garden, czyli Michał Dylewski, który jak zwykle będzie miał olbrzymie stoisko z roślinami akwariowymi. W związku z tym tak naprawdę nieważne, czy potrzebujecie bakopy, czy, czy anubiasów, czy kryptokoryn, znajdziecie u niego tak naprawdę wszystko. I co ważne, Water and Garden ma duże rośliny również. Czyli nie takie małe koszyki, znaczy takie małe koszyki zwykłe, taki powiedzmy Centymetrowe rośliny również tam znajdziecie, natomiast on ma też duże okazy roślin, których tak naprawdę nie doświadczycie w sklepach akwarystycznych. Przynajmniej ja w Warszawie, tak jak się poruszam, nie widziałem. Będzie oczywiście Gruba Ryba, czyli Aleksander Stefaniak ze zbrojnikami, największy chyba i najbardziej znany hodowca zbiornik-, zbrojników w całej Polsce, tak zwanych elek. No i nowy wystawca Ornatus. Ornatus jest to hodowla ryb akwariowych z Poznania. Wystawca przyjeżdża aż z tak daleka, słuchajcie, i wystawił ostatnio, z tego co widziałem, to był jego pierwszy, to była jego pierwsza impreza, na której był. Miał chyba pięciometrowe stoisko, teraz będzie miał sześciometrowe stoisko, bo widocznie je powiększył. I stoisko, na którym będą tylko i wyłącznie ryby. Mają być akwaria, w akwariach mają być, yy, akwaria mają być spiętrowane, czyli na jednym takim stanowisku, które tam jest dwumetrowym, będą po prostu dwa rzędy akwariów. I tak jak mówiłem, tylko i wyłącznie ryby. Więc jeżeli szukacie jakichś ciekawych gatunków, zapraszamy. No i Akwaros. Agnieszka jak zwykle wystawi tutaj krewetki, głównie karidiny, nawozy akwarystyczne, rośliny do akwarium i różne inne, yy, różne inne dekoracje. Także już tutaj mam, słuchajcie, wskazanych dwadzieścia sześć firm. dwadzieścia sześć, poczekajcie, źle policzyłem, dwadzieścia pięć firm, yy, które wystawiają się z rzeczami akwarystycznymi, a to z tego co wiem może nie być jeszcze koniec, bo do imprezy ponad miesiąc i ci wystawcy wiadomo, że zawsze dochodzą jeszcze w trakcie, także być może jeszcze coś, ktoś nas zaskoczy, być może będą jeszcze dodatkowi wystawcy, których jeszcze do tej pory yy, na Zooegzotyce nie było. Moi drodzy, co zrobić, żeby dostać, żeby otrzymać kod rabatowy uprawniający do zakupu takiego biletu za złotówkę? Słuchajcie, pierwsze co musicie zrobić, to jeżeli nie subskrybujecie tego kanału, wciśnij suba, zasubskrybuj koniecznie. A druga rzecz, którą musisz zrobić, po prostu w komentarzu pod tym filmem napisać, że chcę na zooegzotyka. I to wystarczy. Jeżeli zasubskrybowałeś kanał lub jesteś już subskrybentem tego kanału i tylko napiszesz yy, komentarz, że chcesz na zooegzotyka, również w odpowiedzi ode mnie dostaniesz kod rabatowy uprawniający do zakupu biletu yy, za złotówkę. Gdzie można te bilety kupić? Bilety można kupić na stronie bilety dwadzieścia cztery kropka p l. Link do zakupu biletu będziecie mieć tam w filmie w opisie. Tylko klikniecie, wpisujecie kod, wybieracie bilet, który chcecie, wbijacie kod rabatowy i tyle. I teraz uwaga, ważna informacja. Ostatnio powiedziałem, że było około dwudziestu biletów do rozdania, tak naprawdę rozdałem za złotówkę pięćdziesiąt biletów.
Zainteresowanie było bardzo duże, yy, więc ja myślę, że tym razem po prostu też rozdam Wam pięćdziesiąt biletów. Zresztą już mam pięćdziesiąt kodów rabatowych przygotowanych specjalnie na tą okazję, specjalnie dla Was, właśnie dla moich subskrybentów, dla, dla moich widzów. Yy, I w związku z tym yy, możecie się spodziewać, że jak napiszecie, no to po prostu ten kod otrzymacie. Yy, Tak jak mówiłem poprzednio, zależy wszystkim, żeby imprezy tego typu właśnie z częścią akwarystyczną bardzo się rozwijały, dlatego że no, nie ma tego rodzaju imprezy za często, a zooegzotyka jest takim szczególnym miejscem, które skupia jednocześnie akwarystów, terrarystów, miłośników roślin egzotycznych różnych, także taka typowa egzotyka, egzotyka w jednym miejscu, więc jeżeli nawet oprócz akwarystyki interesujecie się terrarystyką, to na pewno warto tą imprezę odwiedzić, bo jest to też największa impreza tego rodzaju w kraju. I to organizowana cyklicznie, bo co dwa miesiące tak naprawdę zooegzotyka jest. Ja mam nadzieję, że za każdym razem będę mógł Wam bilety dawać. Natomiast tutaj udało się, że na październik te bilety będą. W związku z tym serdecznie Was zachęcam. Przypominam, dajecie subskrypcję yy, tego kanału, plus dodatkowo yy, piszecie w komentarzu pod tym filmem, że chcecie na zooegzotyka. Przypomnę, zooegzotyka jest dwudziestego października. Yy, o, zaczyna się od godziny dziesiątej, ulica Sienicka czterdzieści. W opisie będziecie mieć też jeszcze link do wydarzenia. Na wydarzeniu znajdziecie wszelkie inne informacje dotyczące czy tam wystawców, czy, czy, czy ogólnie imprezy. I ja na nią serdecznie, ale to serdecznie zapraszam. Ważna informacja, do kiedy będę rozdawał, rozdawał wyjściówki. Słuchajcie, albo do czasu, aż się skończą, czyli wiecie, no, kto pierwszy, ten lepszy, albo po prostu, no, yy, powiedzmy do samej imprezy, tak? Czyli jeżeli nie wydam pięćdziesięciu kodów rabatowych do, yy, do dnia imprezy, yy, czyli do dwudziestego czy tam dziewiętnastego października, bo chyba bilety można kupować dzień yy, do dziewiętnastego tylko, czyli do, do dziewiętnastego będę wydawał kody, lub do momentu, aż te kody po prostu się skończą, ale o tym też poinformuję Was yy, w komentarzu. Także jeżeli chcecie bilety na zooegzotyka za złotóweczkę, bardzo proszę, piszcie, że chcecie na zooegzotyka, zasubskrybujcie ten kanał, a jeżeli film Wam się podoba i chcecie takich więcej, dajcie łapkę w górę, bo to zawsze, zawsze będzie mówiło mi o tym, że, yy, że chcecie tego rodzaju prezenty otrzymywać po prostu. No to co, moi drodzy, ja oczywiście na zooegzotyce będę, zatem jeśli chcecie bilety, piszcie, yy, dajcie łapkę w górę i jeżeli będziecie chcieli, będziecie mogli ze mną piątkę przybić ewentualnie na zooegzotyce, jeżeli ktoś mnie tam złapie, yy, bo wiadomo, że będę się kręcił od samego rana do, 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 do zamknięcia imprezy. Także serdecznie Was zapraszam, pozdrawiam i do następnej akwagadki.